Caroline Derpieński jest modelką oraz osobą wpływową, która niedawno wzięła udział w kilku eventach w Warszawie, aby, jak sama stwierdza, zaszaleć w branży rozrywkowej w Polsce. Jest to jedna z bardziej kontrowersyjnych postaci na polskim Instagramie, która w ciągu ostatnich kilku miesięcy pojawiła się na kilku imprezach i spotkaniach branżowych. Zwróciła uwagę mediów swoimi wypowiedziami, a także okładkami kolorowych magazynów i zdjęciami z pokazów mody. Wielu zastanawiało się jednak, kim właściwie jest ta nieznana wcześniej modelka i aktorka, która ma miliony obserwatorów na Instagramie. Według niektórych ekspertów wszystko to, co prezentuje Caroline, może być wymyślone lub kupione. Modelka urodziła się 28 września 2000 roku w Stanach Zjednoczonych, lecz po rozwodzie rodziców przeprowadziła się wraz z matką do Białegostoku, gdzie spędziła większość swojego życia. Kiedy skończyła 18 lat, wyjechała do Miami. Wzięła udział w Pink Party Pudelka, gdzie skupiła na sobie całą uwagę, wyglądając jak Marilyn Monroe, kiedy wysiadła z Rolls-Royce'a w różowej stylizacji. Ostatnio Caroline zyskała na popularności ze względu na nieudaną wizytę u fryzjera w Dubaju. Modelka nie była zadowolona z efektów końcowych i oskarżyła specjalistę o zniszczenie jej włosów oraz wykonanie zbyt radykalnego cięcia. Po metamorfozie czuła się tak źle, że musiała odwołać ważną sesję zdjęciową, dodając: Przykre jest to, że obciął mi je bez mojej zgody. Zabrał mi też moją pracę, bo trzeba było przełożyć sesję do amerykańskiego Forbesa. Dużo przepłakałam, miałam ataki paniki, przyznała Caroline w rozmowie z Faktem. Na całe szczęście fryzurę udało się odratować, dzięki czemu modelka czuje się bardziej kobieco. Modelka chwali się w mediach społecznościowych sesjami zdjęciowymi do magazynów modowych i Playboya, podróżami po świecie i pokazami mody. Część z tych rzeczy nigdy się jednak nie wydarzyła. Caroline nie jest jeszcze zamężna. W chwili obecnej jest narzeczoną 60-letniego milionera, o którym niewiele jest wiadomo. W wywiadzie udzielonym portalowi Pudelek zdradziła jednak, że otrzymała od swojego amerykańskiego milionera luksusowy pierścionek, z którym wcześniej dwa razy się rozstawała i też w jakiś sposób się poznali. Z moim amerykańskim miliarderem poznaliśmy się w Warszawie. Byłam modelką, występowałam podczas pokazu mody i słuchajcie, co się stało. Schodzę ze sceny, jestem na backstage'u i wchodzi sobie jakiś pijany pan. Ja już zaczynam się denerwować, żeby nie zrobił mi krzywdy, nie było ochrony w ogóle. Nagle ten pan do mnie podchodzi i mówi, ale z ciebie gruba baba. Ja wtedy miałam problemy z zaburzeniami odżywiania i anoreksję i bardzo to przeżyłam. Potem wróciłam do mieszkania i kupiłam sobie pizzę o północy i płakałam do koleżanki, że faceci to świnie. Przyznała też, że to klasyczny amerykański sposób na podryw. To jest sposób, żeby skraść kobiece serce. Na początku nie podchodzić do kobiety i nie komplementować jej, tylko w amerykański sposób obrazić kobietę, żeby kobieta zapamiętała twarz tego faceta, a potem po 3 tygodniach dostaje telefon od niego i już potem relacja sama się rozwinęła. Jak przyznała, biznesmen zrozumiał, że nie wyobraża sobie życia bez niej.
Zaręczyłam się, byliśmy na gorących Karaibach i to było po drugim rozstaniu. Stwierdził, że nie wyobraża sobie życia beze mnie. Poza tym dużo czasu mi zajęło, żeby pokazać mu, że ja jestem nie tylko ładną kobietą, wyjaśniła modelka w rozmowie z Pudelkiem. Jakiś czas temu, gdy Caroline informowała o zakończeniu związku ze starszym milionerem, ujawniła, że przyczyną rozstania był mężczyzna, który stosował wobec niej przemoc ekonomiczną. Jednak po pewnym czasie ten mężczyzna zrozumiał, że Polka jest jego prawdziwą miłością. Caroline podkreśliła, że rozstanie przyniosło im obu dobro, a ona sama w tym czasie pracowała nad swoją niezależnością finansową. Jej celem, jak wyznała, jest być nie tylko self-made millionaire, ale self-made billionaire. Jestem dojrzała i stabilna finansowo. Mogę sobie pozwolić na wszystko, co chcę. Jest wspaniałym człowiekiem. Uważam, że potrzebowaliśmy trochę czasu, żeby dotrzeć do siebie. Lubię swojego partnera zaskakiwać drogimi prezentami. Zamówiłam Rolls Royce'a. Mogę powiedzieć, że mnie wychował i zasługuje na wszystko, co najlepsze. Caroline Derpieński nie zdradziła personaliów swojego ukochanego ani informacji na temat jego branży. Mimo dużej różnicy wieku między nimi para cieszy się swoją obecnością. Modelka nie planuje w najbliższym czasie macierzyństwa, ale jej partner ma już dzieci z poprzedniego związku i Caroline czuje się dla nich dobrą macochą. Karolina przyznaje w wywiadach, że posiada kilka kont bankowych, na których trzyma swoje oszczędności, a na najmniej zamożnym z nich ma zgromadzone aż 3 miliony dolarów. Ponadto nie wychodzi z domu, jeśli ma na sobie mniej niż 50 tysięcy dolarów. Jej celem jest osiągnięcie sukcesu i stać się kobietą, która zarabia więcej niż jej partner. W poprzednim roku liczba obserwujących Caroline Derpieński wynosiła 3,4 miliona, natomiast obecnie ta liczba wzrosła do ponad 6,1 miliona followersów. Według informacji, jakie przekazali youtuberzy, w tym Tomasz Bagiński i Marcin Dubiel, ten gwałtowny wzrost popularności modelki może być wynikiem fikcyjnych kont i botów. Zarzuty o kupowanie fanów modelka usłyszała już wcześniej. Marcin Dubiel oskarżył Karolinę o kupywanie zasięgów rok temu. Wtedy Derpieńska miała tylko 2,3 milionów obserwujących. Wtedy ta liczba wzrosła o kolejne 4 miliony, a ona tłumaczyła się, że nie zajmuje się bezpośrednio swoimi mediami społecznościowymi. W czasie wywiadu udzielonego dla iLegal TV Derpieńska poradziła Dubielowi, aby skupił się na prawdziwym biznesie, prawdziwym życiu i prawdziwym zarabianiu pieniędzy, zamiast robić z siebie pajaca. Karolina w ostatnich tygodniach przyciągnęła uwagę nie tylko zainteresowanych jej osobą internautów i dziennikarzy, ale również fotografów i ekspertów od marketingu. Ci ostatni sugerują, że utrzymywanie stałego i wysokiego poziomu zasięgów nie jest możliwe bez płacenia za lajki. Kochani, to jest niezły wał, napisał na Twitterze Wojciech Kardyś, specjalista od digital marketingu. Zauważył, że każde zdjęcie Karoliny dostaje około 100 tysięcy polubień, nawet jeżeli w ciągu dnia pojawia się ich kilka i wszystkie pochodzą na przykład z tej samej sesji zdjęciowej. Nawet konta z milionowymi liczbami mają lepsze bądź gorsze foty, stwierdził. Kardyś, wykorzystując narzędzie do pracy w influencer marketingu, badał profil Derpieńskiej i odkrył, że aż 86% jej obserwujących na Instagramie to konta fałszywe z Indii lub Indonezji, gdzie Caroline cieszy się największą popularnością. Social Blade, który analizuje dane z mediów społecznościowych, również pokazuje nietypowe wyniki z wahającym się przyrostem liczby followersów.
Według Kardysia pakiet 100 tysięcy obserwujących kosztuje około $280, co dla aspirującej influencerki to niewielka kwota. Niektórzy internauci oraz eksperci marketingu, tacy jak Jacek Gadzinowski, sugerują, że Caroline Derpieński może być częścią eksperymentu społecznego lub bardzo drogiego żartu. Wskazują nawet na potencjalnego autora, youtubera Wojtka Przeździeckiego, Oj Wojtek. Jednak ten zaprzeczył temu na Twitterze, mówiąc: Caroline to nie mój projekt. Niektórzy internauci wciąż jednak nie są przekonani i uważają, że Przeździecki może ukrywać swoją rolę w całej sprawie. Skąd ta niepewność co do działań Oj Wojtka? Sam wstawił post 30 kwietnia na swoim Twitterze, w którym stwierdził, że chyba jeden projekt poszedł za daleko. Od razu skomentował człowiek Vargas z zapytaniem, czy chodzi o wspomnianą influencerkę. Dawid Klepadło, znany fotograf, który pracował dla magazynów takich jak Cosmopolitan czy Fashion Magazine, również wyraził swoją opinię na temat Caroline w swoich mediach społecznościowych. Powiedział, że 22-latka, która zaczynała swoją karierę w teledyskach Lorda Kruszwila, fenomenalnie zrobiła świat w bambuko. Klepadło stwierdził, że okładki, którymi Derpieńska chwaliła się w mediach społecznościowych, pochodzą z self-publishingu oraz magazynów internetowych, gdzie początkujące modelki mogą kupić sobie miejsce na okładce. Według niego tytuły i okładki te wyglądają tak, jakby zostały przygotowane przez ucznia na zaliczenie z informatyki i nie kojarzy on żadnego z tych tytułów. Fotograf zdradził również, że próbował znaleźć afrykańskie wydanie Playboya, w którym rzekomo miała pojawić się Karolina. Jednak, jak można było się spodziewać, bezskutecznie. Klepadło skontaktował się zarówno z magazynem, jak i fotografem, który miał rzekomo zrobić sesję dla tego wydania, ale żadne z nich nie potwierdziło istnienia takiego numeru. Co do Jacka Gadzinowskiego, ten stworzył dyskusję na Twitterze, punktując karierę Karoliny. Ujawnił, że influencerka chodzi na głośniejsze imprezy, by narobić dużego szumu. Przykładem niech będzie zdjęcie Caroline z Zenonem Martyniukiem. Następną rzeczą, którą ujawnił Jacek, jest to, że Caroline chwyta się wszystkiego dla 5 minut sławy. Kolejnym przykładem jest występ Karoliny w filmach, a właściwie w teledysku Kruszwila i kamerzysty w utworze Disco Polo pod tytułem Kukurydza. Caroline miała reklamować nawet dywany dla hurtowni Sindbad. Wiadomo, że nie jest to nic złego, lecz zdjęcie pokazuje, jak Karolina już w 2020 roku zaczęła łapać się wszystkiego, co miała pod ręką. Co sądzicie o działalności Caroline Derpieński? Uważacie, że to zaplanowany projekt, a może to w 100% ona? Dajcie znać w komentarzu i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Do usłyszenia!